Cześć, z tej strony KEBAB, a ze mną jest...
Nisko.
Cygan.
I jeszcze, jeszcze jeden cygan przyszedł, ale nie zwracajcie na niego uwagi.
Ej, ale mi się nagranie nie odpaliło.
Ja pier...
Nie no, żartuję, odpaliło mi się.
Dobra.
Eee, nie wiem, co my będziemy robić.
Dobra.
No to jest ta misja.
Wiem jedno.
E, nie, e, tylko że czekaj, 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 mogę coś powiedzieć? Mogę coś powiedzieć?
Nie.
Tak, daj mi coś powiedzieć, nie zwracajcie uwagi na tego trzeciego, bo on to jest jakiś no-name. Dołączył nam na serwer i nas szantażował.
Okej.
Dlatego nie zwracajcie uwagi na niego. Na kebaba tak, ale nie na tego jakiś...
Ja, no to co ja miałem powiedzieć? E, jak patrzyłem na ostatnie filmy, to zauważyłem, że nie mam za bardzo... Jest mnóstwo wyświetleń, a, a jakby to patrzeć, mało subskrypcji, więc polecam, żeby zasubskrybować kebaba, bo czemu by nie?
Ty, ale ej kebab, ej kebab, pamiętasz jak... Ej kebab!
Kto by nie lubił kebaba, prawda?
Ej kebab, ej, pamiętasz jak wtedy próbowaliśmy ten zrobić na cicho? I kebab najlepiej, ej, ej Krzysiu, oglądałeś tam ten film dokładnie? No widziałeś.
Tak, widziałem, no dokładnie obejrzałem.
My próbowaliśmy na cicho, a kebab strzela do góry z pistoletu. Dlatego Krzysiu, kebab jak gdzieś tam to ja
Chwila, kto jest medykiem?
Cygan.
rzucam wam tą zapę. Nie, nie zwracajcie uwagi na tego no-name'a. Tylko chyba byśmy nie, nie, nie przytulili naszego najlepszego przyjaciela, który tu jest.
Oho!
A bunkier! Pakuję
Jeszcze gorzej, czołg.
Mój najlepszy przyjaciel.
się do bunkra. No z cholera!
Nie! Eee,
No i wszystko idzie bardzo dobrze, jak widać. E...
O ja pier...
no tak.
Tylko nie wiem...
Dobra, trzymaj noże.
O, czekajcie, ja mam granatnik, ja go zabiję.
Dobra, zabiłem go. Uwaga, on wybuchnie, ale on nie żyje.
Albo ja sam zginię. Czy ktoś mnie może uleczyć? Mam dwa H P.
Chyba była. Właśnie ci rzuciłem apteczkę.
Dziękuję.
No chodź tu, rzucę ci. Nie mogę.
Patrz na to, pokażę ci teleportację. Widzisz ten kwadratowy karabin?
Nie.
Kwadratowy karabin u mnie ten jest. Patrz na to, teleportacja.
Można tak?
No.
Uu. Ej, no rzeczywiście.
Eee.
Dobra.
Czemu w ogóle ten cygan, jak do, na, do nas się wbił i jeszcze się jeszcze nie...
No, no, zabiję cię z tej rury od kaloryfera.
Cyganie!
Czy ktoś mnie uleczyć?
Zwycięstwo jest blisko, tak trzymać. Kebab, nie wiem.
Czy ktoś mi rzuci...
Czołg!
Ja umieram!
A?
O, przeżyłem.
No bo kebab, bo skoczyłeś z mostu.
No z cholera!
Czy ktoś mnie może uleczyć?
Biegnę do ciebie.
Ja pier... Dobra, ja tu zatrzymam
Będzie wieże...
Łap.
wrogów. Ja tu zatrzymam!
Czekaj, to ja z bazuki do... E.
Leczyć się tam!
Właśnie go uleczyłem. O
Piu!
No dobrze, Klara!
nie, to jest mój... Ej, pamiętasz... Ej, pamiętasz co ty tam...
Czekaj, teleportacja!
Ej, kebab, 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 kebab.
Teleportacja! Zrobiłem teleportację! No zrób
Ja...
Ej, ej, robię coś, co robiliśmy na tamtym filmie.
teleportację do bunkru!
Robię coś, co robiliśmy na tamtym filmie.
Ale zrób teleportację do bunkru.
Ja robię coś, co robiliśmy na tamtym filmie. O nie, bo nie mam
Ja robię...
Karabin!
wsparcia.
Uratuję cię, Krzyś! Teleportacja do bunkru!
A nie, mogę.
Dziękuję!
Jedyny przyjaciel, który mnie lubi.
Ja umiem coś, czego wy nie umiecie. Teleportację do bunkru.
A, a czemu nie działa?
A.
Ej, palnik mi nie działa!
Uuu. Ciekawy karabin.
Palnik mi nie działa na czołgu.
O Jezu.
Dobra, jestem w bunkrze.
Panzerfaust.
Ty, palnik mi nie działa do czołgu.
Jezu, kwadratowy Panzerfaust.
Ja do czołgu napieprzam, a mi palnik nie działa.
O nie!
Łap.
O nie, e, kwadratowy Panzerfaust, fajnie.
Łap.
O kur...
To się łap.
O!
Zdjęcie.
Dzięk. Co jest?
O, jest znowu. No czemu go zabiłeś?
Karma za tamten film.
Pamiętasz go? O nie, o nie.
Egzek... Rura od... Czekajcie, za zabiję go zestawem naprawczym. Chciałem go zabić zestawem naprawczym. Jakimi wy jesteście przyjaciółmi?
Walić mocno.
Dobra, my z Michałem wchodzimy. A kebab zostaje.
Kto pierwszy, ten lepszy. A my w ogóle wszystkich zabiliśmy? Kto pierwszy, ten lepszy. Kto jest ostatni, ten zostaje.
Pocze...
<coughs> Czekaj.
Ej, nie, kebab, bo to bez sensu, bo
<coughs>
O się!
ty zawsze wchodzisz. Ej, bo to jest bez sensu, bo kebab
Rozdupiło.
Wow, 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 wow.
zawsze wchodzi.
Nie żyję.
O, ja też.
Jakim cudem? O fuck.
Michał, tu jestem.
Dobra, idę pomóc, idę
Ja
Ja...
lepszego.
zniszczę tego pancerfausa.
Ja powiedzieć wam dlaczego? Ja zniszczę tego Panzerfausta, bo oni
Dobra,
No pa!
trafili w granata, którym
naprawiam kebaba.
Pa!
strzelałem.
Jeb! Mówiłem, że zniszczę?
Dobra, nie, nie leczymy tego no-name'a.
Brawo, zniszczyłeś Panzerfausta. No halo, ulecz mnie.
No nie.
Ulecz mnie, ja tu umieram.
Dobra. Albo i nie.
No, co to za film, gdzie mnie musi, gdzie ja muszę umrzeć? Co poradzę, że jakimś cudem boty trafiły w granata mojego?
Dobra.
No i po coś się nauczył tego nieleczenia? Czekaj, idę Krzysia poglądać, bo ciebie się załamuje.
Dobra.
God damn it, Hans.
Ja w... nie wchodzić!
Nie, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź, kebab!
Pierwszy.
Musieli wejść.
Krz.
Poczekać!
No szybko budować!
Ja muszę ze dwóch.
No, jeszcze w takim momencie, zarąbiście.
No nie! Ej, kebab, no tak ty, no to doły taktyczne, tylko żeby nam nie wyjechali pan ten z obydwójką dostał.
Panzerfausta, zarąbiście, mają wjechać z Panzerfausta, ciekawe jakim cudem. Buduj karabiny okopowe, okopy buduj.
No, no. Stary, ja aktualnie zabudowuję.
Czekaj, zabuduj.
Gdzie jest szopa taktyczna? Do szopy taktycznej trzeba się... Ej, pamiętasz jak wtedy byliśmy na piecu szopy taktycznej?
Nie, ja nic nie pamiętam, jak tak będziesz wszystko gadał.
Ej, ale kebab, bo wtedy zrobiło się coś takiego, nie?
Tak, takiego czegoś, czego nic nie rozumiem, za dużo gadasz.
Cicho! Że byliśmy na górze i walnęli nam J B dwa na stodołę.
No. Tak, i wszystkich zabiło.
O fuck.
Wygraliśmy grę w takim cudem.
No tak.
O, kto chce pancer... Chwila, gdzie jest skrzynia z amunicją?
Wiecie co? Ja aktualnie robię taktykę. Krzysiu, chodź do mnie.
Ehm, szybko, kto może, to niech idzie po... na karabin jakiś, o karabin.
Kur...
Cholercia.
Ja pier...
Wbijaj tu na górę, na górę, chodź, Krzysiu.
Co wy robicie? Osłaniać mnie! Z karabinu ich razem.
Krzysiu, bo to jest święte miejsce, wiesz co tutaj się stało?
Co?
Walnęli nas kebabem i obydwu.
Czy ktoś może mnie osłaniać? Nie bądźcie
Nie.
To ja wezmę.
ciotami, się nie chowajcie. Niech mnie osłania ktoś tyły, ja tu osłaniam z karabinu maszynowego. Wy się nawalajcie, my we trójkę damy radę.
O co jeszcze syrop mam, no.
No czekaj! No napieprzają od każdej strony, no z domu wychodzą, ej, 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 ej!
No to mieliście osłaniać mnie.
Mam jeden H P! Rzuciłem granat pod nogę!
No to umrzyj!
Nie.
Czemu ty jeszcze żyjesz? Powinnaś nie żyć.
Nie żyję.
Dobra, ja żyję!
Brawo, chłop z miotaczem ognia. Wybuchł. Kurde, powinienem się położyć.
Ej, bo ja nie żyję.
A, Hans, Hans, Hans!
Ej, bo jest taki problem, ja nie żyję.
Ja tak samo, zaraz.
Nie!
Ej, Krzysiu, bo jakby ja ciebie uratowałem.
Kur... Spier...
Uratuję, może... O, trzydzieści osiem H P, nadal za mało. Leci flara, nie! Dziękuję, że mi powiedziałeś, dzięki temu będę mógł uciec, no! God damn it! Jak?
Krzysiu, następnym razem bierz jakiegoś szturmowca, bo tym snajperem...
O! Czołg mnie przywitał. Czekaj, e, użyj szybko, ulecz wszystko. A nie, dobra. Nie, nic, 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 nic.
Nie, nie lecz wszystkich, stary, trzeba to inaczej zrobić.
Nie.
Chyba biegnę.
Biegnij. Nie wiem, czy dasz radę, medyku.
Biegnę.
Kur... Pancer!
Szybko rzuć mi apteczkę, apteczkę, apteczkę.
Dobra, jebutnę go!
Apteczkę mi rzuć.
Łap, łap, łap. Łap.
Nie żyję!
Gdzie czołg? A.
Trzeba Krzysia uratować. Uważaj, tam są dzia- tam jest dziad.
Gdzie? Nawet mi...
Nie wiem, gdzie jest czołg, wiesz co?
Czy ty mi rzucisz apteczkę w końcu? Rzu- rzuć mi apteczkę!
Przecież masz.
Mm.
Krzysiu nie żyje?
Nie rzuć!
Krzysiu, jesteś na piętrze.
Wow! O, gnój!
No kurna, jeszcze jeden!
O, gnój.
Już nie mam amunicji do pancera!
O, fl... O, dobra, czołg zniszczony.
Fuck, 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 fuck.
Bardzo dobrze. Idę po amunicję do pancera.
Kebab, tu jest święte miejsce, na górę. Na górę to dołu, żebyśmy nie
Dobra, poczekać!
Wow!
Mam pancera!
Ty, ej, mam takie pytanie. Chcielibyście gdzieś od dwójkę?
E, nie, ja chcę secret ending.
O zaraz, ja zaraz wezmę!
A!
Co? Jaki, jaki ending?
Brakuje mi możliw... Brakuje mi troszkę amunicji, ale...
Jaki, jaki chcesz ending, kebab?
No kurna, ja się staram, żeby wam pomóc!
Serio? Nie wiedziałem.
Ej, dobra, to
No od kilku dni już!
A! Czemu ja nie mam... Mam cela jak baba z wesela.
Dobra! Otaczają nas!
A, kto, kto był ty takim... Kto był mędą?
Ja nie wystrzeliłem! Ja nie!
To ty! Ja próbowałem teraz wystrzelić.
Nie!
A!
Ty! Ej, to nie ja! Ja biegałem wtedy!
To nie ja!
Operacja na końcu do
<laughs> Samolot! Ej, nie wiem, kto to był chamski, ale chciałem zrobić secret ending.
To nie ja.
I ktoś użył, bo miałem zablokowany ten guzik.
Ale to nie ja, naprawdę.
Dobra, jak widzicie... E, jak widzicie...
Nie poszło nam.
Jak widzicie, może to ja użyłem, może nie ja, to się okaże.